Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie na nowym update'cie. No, tak wygląda moje eku. Jak ktoś go dawno pewnie nie widział. <clears throat> No i mam. Jak ktoś pewnie zauważył Clancy'ego. Ja się przed chwilą dropnąłem z mitycznego dropa. Star dropa tego skina. A ten, no. No, o kurde. <laughs> Czekaj. Łe, 15 gemów to jest ciul. 15 gemów to ja mam. No i tak trochę promki jest. Ekstra 10%, no chyba 110. Bo gramy sobie tym. A czy tu już jest zapromowane? Jest. Za 5 dni, ale niby już go można mieć. A mi się nie opłaca wydać ile? 100 zł ponad? No, ale 100 zł powiedzmy. A jakie jest zadyma w ogóle? Muszę sprawdzić. Bo nie patrzyłem wcześniej. A mityczny. Fajny, fajny. Muszę jedną rzecz sprawdzić w nim. A, wypróbuj. Mecz, nie mecz treningowy, wyjście. Ja chcę pograć w ten arenę treningową. Właśnie dopiero co zrobimy ten nowy update. No, całkiem spoko wali. Aha, bo on tak rozrzuca te swoje ocień. A, to ja bym strzelił tak, to rozwali dwóch. No, prawie. A ult, to sprawdzę na tym. Aha, dobra. To z tym takim czołgiem. Mhm. A, fajny, fajny. Fajnego ma tego ulta. Przyda się przy jakimś, nie wiem, przy jakimś szybkim, to jest taki trochę mniejszy Draco. Trochę słabszy. Wiadomo, Draco to legendarka, nie? To też jest trochę różnicy. A, to z tych można nazwać ziomków. A i ult to jest po prostu spadnięcie do tamtego tego poziomu. To teraz. I ciu, nawalamy, nawalamy, nawalamy. I spadamy.
Fajny ten Moe, jak on się nazywa? No chyba jakoś Moe, nie? Moe, no. Czekajcie, widzowie, zrobię małe cięcie. Dobra, widzę, po krótkiej przerwie musiałem wyjść. Pogramy sobie, nie wiem. Nie Willow. Może postacią, którą pewnie nikt nie lubi, ale ja ją dosyć lubię. Nie na mega świnie, ale... A pojedynki mogą być. Tak też mi się było. No. Może być ciężutko. Wiadomo, Edgara ma na końcu. A nikt z was pewnie Edgara nie lubi, jak się mogę domyślić. Ten. <clears throat> Jak ten. Jak macie już nauczycieli, piszcie w komentarzach. Piszcie, czy są fajni, czy nie fajni. A moja jest dosyć spoko pani. No, o kurde, ty mendo, o nie. Nie, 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 przegram, nie, przegram, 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 przegram. O, nie wiem, jak ja to żebym zrobił. O, u mnie we wsi teraz robią kukurydzę, jak będziecie chcieli słyszeć jakieś traktory, to pewnie no, ciągniki, ciągniki. O, strzeli i cyk! Ta, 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 ta. O nie, jak ona to robi? Jum. <laughs> Ona pewnie na mnie skoczy. Ona skoczy, a jak ja skoczę. Tak się domyślam. IMW. Uj, uj. I... Tak mogłem się domyślić. O, jest! S, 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 S. Ach, ta polska moc. Dobra, będę tu. Teraz pewnie nie widzicie za bardzo dużo filmów na YouTubie. Shortów i tak dalej. Ogólnie nagrywam teraz też trochę na TikToka, więc jak chcecie, to możecie wejść na TikToka też.
Jest tam. Oj, kurde strefa. Daddy dum dum, daddy daddy dum dum. Strzeli do mnie? Nie strzeli? Nie skoczy na mnie? Ona skoczy, jak ja skoczę. <laughs> Tak jak myślałam. No dobra, to tu mogłem przegrać. Tu już mogłem. To już chyba wszędzie przegram. Na szczęście mi nie zależy na wygranej. Tak jak na nim. No. Ale nawet nie zrozumiałem, co powiedziałem. O, tam idziesz, Edgarku. Siema, siema, siema. Siema, Edgar. Siema, Edgar. Co porabiasz? Wolę sobą gadać przez ścianę. Skoczy zaraz, skacz. Widzę, skacz. No mówiłem, że skaczę. Ja znam te Edgary. Bo sam nim przed chwilą grałem, nie? Bo to idę wreszcie, skoczy pewnie na mnie. A, nie skoczy, bo nie ma. Nie ma ulta, nie ma ulta. Ktoś tu nie ma ulta. Nie ma ulta, nie ma... O kurde, ma ulta. Uciekam, uciekam, bo ma ulta. Nie, co się znam, jak sami widzicie na Edgarach. Ja myślałem, jednak się nie znam. Tak, myślałem, że wygra. Mogłem się z tym Tygrys. Dobra, zrobimy sobie rundkę 8 do... <laughs> Pewnie będę tam najgorszy. U mnie kukurydza właśnie skończona jest na TikToku, ale może będzie też na YouTubie, więc... Tak, hop, siup, nie mówcie. No. Ty, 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 pi, pi, pi. Nie wiem, co ja śpiewam. No links, come to see. Don't cry. Da na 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 na. Don't wait. Coś tam, coś tam, coś tam. Widzicie, ile mam tych zadań. Bo dawno to nie grałem.
Co? Dobra, zaraz wracam. Jestem po tym krótkim cięciu, pogramy jeden knockout. No i to będziemy kończyć powoli ten odcinek. O, Rico. Rico marsze. <laughs> O, może być. Może być, że wygramy. Chociaż Brock też jest dobry. O, moje małe. <laughs> Mój mały boberek. Został. No, to mamy S-Wina. Tak patrzę. Oj. No i koniec gry. Ile zrobiliśmy zadań? Aby jedno. Lepsze to niż dwa. <laughs> No. <laughs> Dobra, na razie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie i cześć!